Rokitnik, z którego tłoczymy sok, pochodzi od pana Stanisława z Podlasia, regionu o odpowiednich warunkach wzrostu i owocowania tych roślin. Podczas zbiorów gałązki są ścinane razem z owocami, następnie zamrażane i otrząsane. W kolejnym etapie rokitnik jest czyszczony z liści, pakowany w worki. Po przyjeździe do naszej rzemieślniczej tłoczni rozmrażamy go i mielimy, tak żeby podczas tłoczenia łatwiej było uwolnić pełnię składników odżywczych i olej zawarty w tych owocach. Po wytłoczeniu sok wędruje do zbiornika, skąd jest pobierany do pasteryzacji i rozlewu w butelki i worki. Sok z rokitnika to prawdziwa eksplozja korzyści zdrowotnych dla Twojego organizmu. Zawarte w nim witaminy C, A, E i K poprawią odporność oraz zapewnia skórze młodzieńczy blask. Kwaśny smak powoduje, że doskonale sprawdzi się on również jako baza do letnich, orzeźwiających lemoniad.